Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm.pl. Zobaczcie, zapalmiamy Polskę, a teraz to tak naprawdę zajuczamy. Już Wam pokazuję. Yucca rostrata. <laughs> Całe pole, ono sobie tutaj rośnie. Całe pole tutaj sobie rośnie. To są rośliny 25-litrowe, a tu dalej chyba są większe, ale to bym musiał sprawdzić, bo oni tu się w ogóle nie zastanawiają nad wielkością, ani nad wysokością pnia, nic. Oni tylko tutaj, nie wiem, co tu jest napisane. Nie, to jest jakaś kartka tylko dla nich, ale jaka to jest doniczka? No tak wyglądają. Jest ich setki. Naprawdę, wzięli się do roboty. O, tu ktoś sobie zarezerwował <laughs> jedną pojedynczą sztukę. No, jak ktoś chce jedną, to sobie może zarezerwować. Jak ja potrzebuję na przykład 100, znaczy różnych rozmiarów, no to oni mówią, że to już jest mucho trabajo, dużo roboty, nie ma na to czasu, są inni klienci. Po prostu nie da się tego zrobić. Te są strasznie duże, wydaje mi się. Nie wiem, jaka to jest doniczka. Jeżeli 35 litrów, to by była fajna. Na pewno też zarezerwuję. Jeszcze raz zobaczcie. Niektóre mają takie pnie już, a niektóre mają bardzo dużo liści, a pnia jest niewiele. Czy tu jest napisane, jaka to jest doniczka? Też nie ma. Jest 35 litrów. Ok, więc takie też rezerwuję. Życzę Wam wspaniałego dnia. Trzymajcie się. Cześć.